Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie. Myśmy dokupiły jeszcze pelargonii i sadzimy do doniczek, bo stwierdziłam jednak, że ta fontanna super wygląda, ale ona strasznie, strasznie nam moczy tam te roślinki.
Mogę coś pokazać jeszcze widzom, dasz?
Może co?
Dasz. Oj, sorki, widzę. Mamy tu jeszcze nową rzecz na domku. A to nawet nie jest takie fajne. Możecie wiedzieć, że to jest to, co myślicie, ale zaraz wam pokażę. To właśnie te kwiatki, nie wiem, czy widzicie, tu są takie kwiatuszki. Tutaj takie ładne. No, piękne są na tym okienku. Tak się to prezentuje. No i pa. Prezentuję nasze kwiatuszki. Mama właśnie zrobiła, takie zasadziła piękne.
Bo zobaczcie, pokaż widzom, ile tu się wody zbiera przez tę fontannę. Dlatego rezygnujemy z tego pomysłu.
Patrzcie taką fontannę.
Musimy wybrać tą wodę jakoś, nie wiem.
Taką fontannę. No właśnie. Sadzi sobie tu kwiatki.
Łane. To jest... One są w ogóle bardzo mi się te roślinki podobały, ale już ich nie kupię, bo są strasznie delikatne na taki wietrzny taras. One już są całe połamane. O, zobaczcie. Wszystko powyłamywane. Się, spodziewamy się dziecka i tam w środku naprawdę jest dziecko, ale jakie miękkie ma <laughs> Tam naprawdę w środku jest dziecko, więc oczekujcie, bo będzie niedługo rozwiązanie. Ale ona to wygląda, jakby była z trojaczkami w tej ciąży i będziemy dzisiaj szyć dla niej ubranko ciążowe, sukienkę.
Nie, ona jest ubranka!
Także, ale to dopiero wieczorkiem.
Nie jeszcze sukienkę, jeszcze jakieś spodnie, żeby jej było wygodnie.
Spodnie?
Żeby jej jeszcze było jakieś wygodnie sukienkę i jakąś torbę już
Oh my god. Ale jak, no sukienkę bardziej, no jak ona ubierze spodnie na takie brzuszysko?
zrobisz taką grubą.
<laughs> No jak?
No, zrobisz takie szerokie i będzie dobrze.
No Boże, to by musiała mieć jak podtąd. <laughs> Złożony. Zabieram się za poduszki, moi drodzy. Bansujecie, nie? No nie wiem. No. Także tak to wygląda. Na razie. Ogarnę tu, to wam pokażę, ale to jeszcze nie jest efekt ostateczny, bo jeszcze bardzo chcę kupić tutaj taki ogrodowy, no wiecie, dywan. Zbieramy i skoczymy do Brico, bo wygooglował mi się dywan i że jest dostępny, który...
Masz to? Nie idziemy do żadnego briku.
No jedziemy do Brico. Który, może zostać w domu, misia, który no idealnie by mi siadł na taras i nie jest drogi, bo kosztuje tylko stówę, a ma 1,40 m na 2. O Jezu, ale bardzo mi się w ogóle podoba on, tak wiecie, wizualnie, więc bym sobie go chętnie wzięła. Dobra, docencie, bo serio dużo mnie to kosztowało. Teraz wam to trochę opiszę. Dobra, moje misie, tak to wygląda. Dywan wygląda tak. Kupiony w Brico. To nie jest ten, który ja widziałam, bo on był w takim kolorze i chyba coś nad nami szukało. Pani nie mogła go w ogóle znaleźć. Sprawdziła po numerach i powiedziała, że to jest ten. Tak mi się właśnie wydawało, tylko że na nim pisało, że on jest do wnętrz, ale był on w dywanach zewnętrznych. No i po numerach pani stwierdziła, że to są właśnie te dywany i one faktycznie w takim kolorze też występowały. No i był taki i był antracytowy. Ale ja chciałam ocieplić ten taras, więc wzięłam taki i dobrze, że nie było tego beżowego, bo ja bym go kupiła. A pomyślałam sobie o Astonie. Przecież on by mi go zajechał. Zresztą on ładnie tu wygląda z tą wycieraczką i z tymi meblami. W ogóle te meble strasznie się spasowały z tymi belkami, więc tak to tu wygląda. Pokrowce mi już przyszły, więc nie muszę tego w ogóle dzisiaj ściągać. Wszystko poprzekrywam, leżak tak samo przykryję, więc nie muszę nic z tym robić, jakoś tego zabezpieczać. Na zasadzie ściągać to, wnosić do domu, bo to by było strasznie <laughs> uporczywe. Ale no idealnie będzie, jak tu będzie zadaszone. Ale to bardzo drogo, <laughs> jak policzyliśmy, na razie nas wychodzi, więc musimy się z tym wstrzymać. Tu będzie zadaszenie lite. Ja tu nie chcę żadnego zadaszenia. Wróbel, idź stąd.
<laughs> Bo mi tu narobisz na te meble, już mi narobił raz, a cały czas tu lata. Zadaszenie będzie lite, bo ja nie chcę żadnego poliwęglanu komorowego, to by wyszło 3 razy taniej, ale ja chcę, żeby to wyglądało tak, jak należy. Nie chcę tu pełnego zadaszenia, bo będziemy mieć strasznie ciemno w salonie. Tu musi być przeźroczyste. Ja wiem, że to będzie uporczywe w utrzymaniu. Trudno. Coś za coś, ale strasznie ciemno bym miała w salonie. Wtedy nie może tak być, bo tu jest północny zachód. To było celowo tak zrobione. Dom został odwrócony, bo no nie wyobrażam sobie, jakby ten taras i ten salon był od południa. To by musiało być tu wszystko zadaszane i to w ogóle nie miało być tego efektu. To był strzał w dziesiątkę. Więc tak to wygląda z tej strony. No i z tej mamy krzesełka. Je można fajnie odchylić, tak na pół leżąco, jak taki leżaczek, więc są bardzo wygodne. Te poduszki to też był strzał w dziesiątkę, że nie wzięliśmy tych pierwszych, tych tańszych, pikowanych. Na zdjęciu mi się te pikowane bardziej podobały, no ale to są dużo, dużo wygodniejsze. Zresztą jak zobaczyłam tamte w Ikei, to ja mówię, ojej, takie szmatki cienkie. Wiadomo, spełniałyby pewnie swoją funkcję, ale szybko nie wyglądałyby tak, jak powinny wyglądać. Na to też sobie kupiłam pokrowiec, więc wszystko potem przykryjemy, zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będę musiała składać te krzesła, czy one jakoś pod to wejdą. One są troszkę za wysokie, żeby chyba weszło, więc pewnie będę musiała je tak, nie wiem, albo powsuwać, tylko no zobaczymy, jak to wyjdzie. Dość duże wzięłam te pokrowce, mam nadzieję, że wszystko będzie pasować. No i na leżak też mam pokrowiec, także wszystko pięknie tak to wygląda. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i wiecie, efekt ostateczny właśnie będzie, jak będzie już to zadaszenie i bardzo chcielibyśmy zrobić tu kiedyś szutersy. Tutaj przesuwne, żeby, wiecie, żeby tak naprawdę tu było zasłonięte i tu można by było też zasunąć z tej strony, ale to chodzi bardziej o kwestię tutaj przed wiatrem, bo my tu mamy, wiecie, takie trochę naokoło przestrzeń. Bardzo dobrze, jest ta przestrzeń, sąsiedzi są troszeczkę dalej, tam widzicie zabudowę i właśnie to ma pełnić taką funkcję ochrony przed wiatrem też, no i przed tym, że mieszkamy tu koło tej drogi i tutaj mimo wszystko jest ruch, ludzie jeżdżą, spacerują i te samochody to mi najmniej przeszkadzają, ale nie ma takiej prywatności, więc tu zdecydowanie będą Shootersy. Tu też myśleliśmy, ale teraz widząc, jak to wszystko wygląda, tu zrobiłoby się strasznie klaustrofobicznie, więc ja nawet sobie pomyślałam, czy tych shootersów nie zrobić na takiej zasadzie, ale to znowu wyjdziemy tutaj na ciąg komunikacyjny, więc tylko tutaj, ale właśnie takie przesuwne, żeby można było sobie tą przestrzeń zrobić, a żeby była taka prywatność, no i zdecydowanie tam. I z tamtej strony one będą pełniły stricte taką funkcję ochrony przed wiatrem, bo z tamtej strony najbardziej tutaj właśnie tak zawiewa. I też będzie czyściej na tym tarasie, dzięki tym shootersom nie będzie, wiecie, tym żaluzjom nie będzie tutaj wszystko wpadać, te liście i śmietki takie, wiecie, z pola, więc zdecydowanie będzie łatwiej też utrzymać czystość na tym tarasie, bo tak jak przyjdzie wiatr, to tu pełno lata jakichś listków i różnych rzeczy. Więc tak to będzie. No. Fajnie to będzie, fajnie. Już jest super. Jestem zachwycona tymi meblami. Cieszę się, że się na nie zdecydowałam. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Ale mam jedną tylko rozkminę. Gdzie my to schowamy na zimę? To ja nie wiem, stół i krzesła bez problemu. Wyniosę sobie na strych, odkręcę nogi, wyniosę sobie na strych. A to będziemy musieli jakoś postawić w garażu. Nie wiem jak. Dobra, wyciągnę teraz te pokrowce. Tu już wyciągłam i to jest ten 3 na 3, więc to jest zapewne ten pokrowiec na narożnik. Więc zobaczymy. Ja to już rozłożę, bo i tak gdzieś za 2 godzinki będę to nakładać na to. Chcę sprawdzić, ale to śmierdzi, Matko Święta, taką tą folią. Ale wzięłam takie wodoodporne. Powiem Wam, że dość fajnie to wygląda. Spoko. Tu są nawet takie zapinki, że można sobie zaczepić. No. Nie wygląda to źle. Trochę na szerokość może być. No nie. Oj. No i dobrze, że mamy dywan, bo by się poobijało. Bo by się nam poobijało. Fajnie w ogóle, że mam ten schowek tutaj, bo będę mogła wszystko sobie wrzucić. W ogóle nie mam mikrofonu, więc mnie słabo pewnie słychać. Sprawdźmy to. Jak to? Gdzie jest ten drugi róg?
Dobra, to już widzę, że to jest idealne. To będzie idealne, nawet trochę duże. Także to mamy idealne. <laughs> Dobrze, że mam tutaj schowek, bo będę mogła... A teraz najważniejsze stół. No, dobra. Już wiem, że dobrze jest. Chodziło mi głównie, żeby właśnie... To jest nawet za duże. Ja to w złą stronę obróciłam. Ale dobrze, że wzięłam większe. Nawet za duże wzięłam. Ale dzięki temu zyskam to, że sięgnie mi to ziemi. Idealne. Naprawdę. Idealne. Podkładam tu pod nogi. Nawet nie muszę tego, bo to też ma chyba takie przypinki. No ma, można to nawet ściągnąć, tak? Idealne. Jak to pościągam na tych sznurkach, to idealnie to będzie chronić. Gdzie dobrze, że wzięłam te większe, bo mi to dzięki temu sięga do ziemi. Jakbym nie wzięła takiego szerokiego, to by mi to nie sięgnęło ziemi. A tak to sięga idealnie. Dobrze to wymyśliłam. No i jeszcze mam jeden na leżak. No ale to jest to samo, więc na pewno będzie git. Spoko. Spoko. Tadam! Idealnie będzie. Idealnie będzie. Poprzykrywane. Petarda. Deszcz temu nie straszny.
I might two steps to the right, to the right, to the left. I got real in here. Everybody put your fingers in the air. I might two steps to the right, to the right, to the left. I got real in here. Everybody put your fingers in the air.
Yeah, I'm a Californian, I'm amazing, amazing, I'm blazing, it's crazy. Some really hate them, can't bait them or fade them. The focus kinda crazy, the grind is never lazy.
What you say?
I'm a Californian, I'm amazing, amazing, I'm blazing, it's crazy. Some really hate them, can't bait them or fade them. The focus kinda crazy.